Cześć, jestem Kinga. Wiem, że stoisz przed trudnym wyborem, ale nie martw się, ja Ci w tym pomogę. Zapraszam do czwórki, gdzie Adam Chętnik patronem, a technik handlowiec w przyszłości zawodem. Wiecie, ja będąc dzieckiem wiedziałam, kim chcę zostać w przyszłości. Zresztą zobaczcie to sami.
Misiu, a kim ty będziesz, jak dorośniesz?
Będę, będę, przed, będę panią sprzedawczynią i
A co, a co będziesz robiła?
będę miała sklep i będę sprzedawała zabawki i jeszcze pusie, klocki, jajki, misie, pajacyki, skaczące pajacyki i ja się zrobię takie zabawkowe.
A gdzie tego sprzedawania można się nauczyć?
Um, w szkole numer cztery.
Widzicie, jak ten czas szybko leci? Dopiero byłam w przedszkolu, a już jestem uczennicą drugiej klasy technikum handlowego, najlepszego w naszym mieście. Powiem Wam teraz, dlaczego wybrałam właśnie tę szkołę. Świetna lokalizacja, sto procent zdawalności egzaminu zawodowego, ponad pięćdziesiąt lat tradycji, kreatywni nauczyciele, innowacyjne zajęcia, liczne koła zainteresowań, projekty, konkursy, wycieczki, projekty zawodowe w firmach, dobrze wyposażone pracownie, no i oczywiście świetna atmosfera w szkole. W profesjonalnej pracowni sprzedaży towarów handlowcy przygotowują się do egzaminu zawodowego. Czego się uczymy? Zobaczcie sami. Uczymy się obsługi kasy fiskalnej, wystawiamy dokumenty sprzedażowe, ważymy, metkujemy, pakujemy i ustawiamy na półkach towary, rozliczamy pieniądze, prowadzimy negocjacje, poznajemy pracę z klientem oraz kontrahentem, a wszystko to zgodnie z zasadami kultury etyki i B H P. Pracujemy też w programie komputerowym Subiekt. Zajęcia praktyczne odbywają się w lokalnych sklepach Prim. Jest to sieć sklepów naszej patronackiej firmy S P S Handel, z którą od lat współpracujemy. Cześć! Nasze ulubione lekcje to zajęcia praktyczne w sklepie Prim. Zapraszamy do zakupów w Primie. A nasze lekcje wcale nie są nudne. Jesteśmy dziś w sklepie przesympatycznej pani Haliny, który znajduje się w Ostrołęce przy ulicy Traugutta dziesięć, obok Zespołu Szkół Zawodowych numer cztery. Dzień jak co dzień.
Ile kasa?
Pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt.
Nagle do sklepu wpada złodziej i krzyczy.
Dawaj kasę!
A pani Halina?
A daj spokój! Grycaną czy jęczmienną?
W ramach Spółdzielni Uczniowskiej Ekonomik prowadzimy sklepik szkolny przygotowujący nas do założenia własnej działalności gospodarczej. Rozwijamy także w szkole nasze pasje i zainteresowania. Uczestnicząc w wielu projektach, konkursach czy zawodach, organizujemy wycieczki turystyczne i przedmiotowe, działamy w wolontariacie, a innowacje Akademii Profesjonalnego Handlowca sprawia, że nasze zajęcia są atrakcyjniejsze. Handlowcy to od kilku lat najbardziej poszukiwana na rynku pracy grupa zawodowa. Jak podaje portal internetowy pracuj kropka p l z dnia ósmego marca dwa tysiące pierwszego roku, dla sprzedawców jest dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dwa ofert pracy. Cześć, nazywam się Karolina, jestem absolwentką Zespołu Szkół Zawodowych numer cztery imienia Adama Chętnika w Ostrołęce. Oczywiście technik handlowiec, a tak swoją zawodowo. Mam nadzieję, że przekonałam Cię do wyboru naszej szkoły. Nie zwlekaj, liczba miejsc ograniczona. A w razie jakichś pytanek pisz śmiało. To co? Do zobaczenia!